Milioner samotnik zaprosił swoją asystentkę na bal. Jego przyjaciele śmiali się, ale kiedy ona się pojawiła, zasubskrybuj kanał, aby śledzić poruszające historie jak ta i nie zapomnij polubić filmu, aby móc oglądać dalej. Michał Nowak pamiętał każdy szczegół tamtych decyzji podjętych w ciasnym mieszkaniu na trzecim piętrze bloku, w którym dorastał razem z Anną i Robertem Nowakami. To nie były zwykłe wspomnienia. Były jak odciski w kamieniu, które ani czas, ani cierpienie nie były w stanie zetrzeć. Nawet teraz, wiele lat później, w swoim nowoczesnym biurze w siedzibie Nowatek, Michał słyszał w myślach głos babci Zofii Kowalskiej. Głos szorstki, ale ciepły. Głos, który niósł w sobie niepodważalną prawdę. Wiedza to jedyne dziedzictwo, którego nikt ci nie odbierze. Tego ranka, choć słowo ranek miało dla Michała znaczenie bardziej symboliczne niż dosłowne, siedział przy biurku, pochylony nad stertą dokumentów, które dawno powinny trafić do archiwum. Przewracał kolejne strony z mechaniczną precyzją, aż nagle usłyszał znajome skrzypnięcie drzwi. Spojrzał w górę. Do pomieszczenia weszła Julia Zielińska, jego asystentka, lojalna do granic, ale z własnym zdaniem, które nigdy nie pozostawało w cieniu. Jej spojrzenie było chłodne, a zarazem pełne wewnętrznego napięcia. Michał, zaczęła, zamykając za sobą drzwi. Podeszła do biurka i bez słowa położyła na nim grubą, czarną teczkę. Musimy porozmawiać o ostatnich sprawozdaniach finansowych. Coś się nie zgadza. Michał opadł ciężko na oparcie fotela, przetarł oczy, próbując zrzucić z siebie ciężar przeszłości, który ponownie zaczął ciążyć na jego ramionach. Pokaż mi, co masz, powiedział cicho, ale stanowczo, jakby bał się tego, co zaraz zobaczy, a jednocześnie pragnął to odkryć. Julia otworzyła teczkę, a ich spojrzenia natychmiast skupiły się na zadrukowanych arkuszach papieru. Umowy, zestawienia, wydruki z konta. Wszystko wyglądało pozornie poprawnie. Pozornie. Jej palec zatrzymał się na jednej ze stron. Tutaj, wskazała linię tekstu, i tu oraz tu. Przesuwała palcem po kolejnych fragmentach, gdzie widniały cyfry, które nie pasowały do żadnego z oficjalnych raportów. Ktoś wypłacił 30 tysięcy złotych z rezerw inwestycyjnych. Nie ma na to żadnej zgody zarządu. Co gorsza, podpisy są w systemie, ale nie są nasze. Michał wpatrywał się w dokumenty, jakby miały same z siebie przemówić. Jego myśli natychmiast pobiegły ku Radosławowi Majowi, wspólnikowi, przyjacielowi z dzieciństwa, komuś, komu powierzył więcej niż tylko część firmy. Powierzył mu też resztki swojej ufności po wszystkim, co przeżył. Radosław nigdy nie był święty, ale był lojalny. Przynajmniej tak się wydawało.
Myślisz, że ktoś podszył się pod nasze dane? Zapytał Michał, ale odpowiedź była dla niego zbyt oczywista, by jej naprawdę potrzebować. Nie tylko myślę, powiedziała Julia, prostując się. Mam logi systemowe. Ktoś użył naszego wewnętrznego tokenu, ale nie był na miejscu. Lokalizacja wskazuje na zewnętrzne łącze VPN. Dobrze ukryte, ale nie na tyle, żeby mnie oszukać. Milczenie zaległo między nimi. Michał czuł, jakby biuro się kurczyło. Każdy dokument, każda liczba, każdy podpis stawały się kolejnym pytaniem bez odpowiedzi. Spojrzał na Julię, która wpatrywała się w niego bez śladu wahania. Radosław miał dostęp do wszystkiego, powiedział półgłosem. On znał procedury, znał nasze protokoły bezpieczeństwa lepiej niż ktokolwiek inny. Julia nie odpowiedziała od razu. Zamknęła teczkę i usiadła naprzeciwko niego. Jeśli to był on, musimy mieć dowody. Jeśli to nie był on, to ktoś, kto zna go równie dobrze jak my. I wie, jak ukrywać ślady. Michał nie drgnął. W jego oczach pojawiła się iskra gniewu, lecz skrywana pod warstwą chłodnej kalkulacji. Wiedział jedno, to był początek, nie przypadek, nie błąd. Początek czegoś, co dopiero miało zostać odkryte. Coś, co wyciągnie na powierzchnię nie tylko cyfry i dane, ale także wspomnienia i zdrady, których nigdy nie spodziewałby się zobaczyć w swoim najbliższym otoczeniu. Musimy sięgnąć głębiej, powiedział w końcu. Zanim nasza podstawa się rozsypie, zanim ktoś spróbuje zniszczyć to, co budowaliśmy latami. Musimy wiedzieć, z kim mamy do czynienia. Julia skinęła głową. Wstała, ale nie wyszła. Stała w miejscu, jakby jeszcze coś chciała dodać. Michał, jeśli to naprawdę sięga tak głęboko, jak myślę, to nie chodzi tylko o pieniądze. Ktoś chce nas uderzyć od środka. On nie odpowiedział. W myślach już analizował dane, twarze, przeszłość, która nagle wróciła z całą siłą. Po chwili wstał, podszedł do okna i przez długą chwilę patrzył w swoje odbicie w szybie. A potem spojrzał na Julię przez ramię. Czas otworzyć dokumenty z archiwum 7C. Tam zaczyna się wszystko. I właśnie w tym momencie, zanim zdążyła zareagować, w holu rozległ się dźwięk telefonu alarmowego. Krótkie, przenikliwe brzęczenie, które nie zwiastowało nic dobrego. Michał odwrócił się gwałtownie. Julia spojrzała na niego ze ściśniętym gardłem. To linia wewnętrzna, używana tylko w razie kryzysu. Nie zdążyła sięgnąć po słuchawkę, bo drzwi otworzyły się same. Drzwi zatrzasnęły się za Julią z ledwie słyszalnym kliknięciem, zostawiając za sobą echo ostatnich słów Michała. Czas otworzyć dokumenty z archiwum 7C. Ale zanim zdążył tam sięgnąć, telefon alarmowy ucichł tak nagle, jak się odezwał. Cisza po tym dźwięku była niemal namacalna, jakby coś właśnie zostało przesądzone. Michał wbił wzrok w czerwony punkt sygnalizacyjny na konsoli.
Nie potrzebował więcej dowodów, wszystko zaczynało się układać w obraz, częściowo zamazany, ale z wyraźnymi konturami zdrady. A teraz wiedział, że musi wykonać kolejny krok. Nie minęła godzina, gdy Michał siedział naprzeciwko Leny Wójcik. Spotkanie z byłą żoną nie było częścią planu, którego się trzymał przez ostatnie lata. Ale czas porzucić schematy. Ich rozmowa odbywała się w jej prywatnym biurze, minimalistycznym, ale z wyczuwalnym akcentem pretensji, jakby każdy mebel miał przypominać Michałowi o tym, czego się wyrzekł. Lena, wciąż tak samo chłodna i kontrolowana jak wtedy, gdy dzielili życie, uniosła brew, zanim zdążył cokolwiek powiedzieć. Jej spojrzenie przeszywało, jakby od razu wiedziała, że to nie będzie zwykła rozmowa. Nie przyszedłeś tu po kawę, rzuciła, splatając dłonie na biurku z delikatnym kliknięciem pierścionków. Michał nie odwzajemnił uśmiechu. Wziął głęboki oddech i przesunął kopertę po szklanym blacie w jej stronę. Zawierała kopię dokumentów, które Julia mu wcześniej przekazała. Część środków została przetransferowana na konta powiązane z funduszami wysokiego ryzyka, powiedział bez wahania. Kryptowaluty, firmy parasolowe, luksusowe dobra. Wszystko poza oficjalną księgowością. Lena spojrzała na dokumenty, ale ich nie dotknęła. Jej usta wygięły się w ledwo dostrzegalnym uśmiechu, tym samym, który zawsze wyprzedzał jej najostrzejsze riposty. Michał, ty zawsze traktowałeś biznes jak partię szachów, przemyślany ruch, zimna kalkulacja, ale czasem zapominasz, że inni nie grają według twoich zasad. Może. Ale nie zapomniałem, że ktoś w tym układzie przestał grać fair, odpowiedział spokojnie. Znam ten język zbyt dobrze, żeby nie rozpoznać, kiedy ktoś próbuje odwrócić wzrok od tego, co oczywiste. A co jest twoim zdaniem oczywiste? Zapytała chłodno. Że ktoś wykorzystał twoją firmę do prania pieniędzy? Że ktoś, być może blisko ciebie, dobrze się przy tym bawił? Czy może to, że nie umiesz już zaufać nikomu? Michał milczał przez chwilę. Jej słowa były celne, boleśnie trafne. Ale nie pozwolił sobie na emocje. Nie teraz. W tej właśnie chwili drzwi otworzyły się po raz drugi. Julia weszła bez zapowiedzi, jakby wyczuła, że jej obecność będzie nieunikniona. Nie spojrzała na Lenę. Jej wzrok natychmiast odnalazł Michała. Mam raport z analiz. Przypadki powiązanych transakcji sięgają 4 miesięcy wstecz. Nazwy firm są różne, ale wszystkie mają jeden wspólny mianownik. Właściciel zarejestrowany na Seszelach. I wszystkie miały zatwierdzenia z poziomu administracji Nowatek, mimo że system wskazuje, że nikt z zarządu nie był wtedy zalogowany. Czyli ktoś działał z wnętrza, wykorzystując nasz system jak własną zabawkę, podsumował Michał.
A Lena zna zbyt dobrze strukturę operacyjną, żeby nie mieć przynajmniej podejrzeń. Lena spojrzała na Julię po raz pierwszy. Nie lubię insynuacji. A już na pewno nie takich, które brzmią jak oskarżenia. Gdybyś chciał naprawdę mnie zapytać, Michał, czy coś wiem, zrobiłbyś to wcześniej. Nie tutaj, nie teraz i nie w obecności swojej małej strażniczki. Julia nie zareagowała. Jej twarz była maską, ale Michał dostrzegł drgnienie w jej dłoni, której palce zaciskały się na kartce z raportu. Nikt cię nie oskarża, Lena, powiedział wolno, ale sytuacja wymaga przejrzystości, a tej w naszym otoczeniu brakuje coraz bardziej. Przez chwilę nikt się nie odezwał. Lena przesunęła kopertę z powrotem w jego stronę. Jeśli szukasz winnych, zacznij od tych, którzy wciąż siedzą blisko ciebie. A może właśnie tam powinieneś przestać patrzeć. Po tych słowach wstała i bez słowa opuściła pomieszczenie. Jej obecność zniknęła tak nagle, jak się pojawiła, ale jej słowa pozostały jak cień. Michał wpatrywał się w miejsce, gdzie przed chwilą stała, aż Julia przerwała ciszę. Myślisz, że coś ukrywa? Ona zawsze coś ukrywa, odpowiedział cicho. Pytanie tylko, czy tym razem to coś ma nas zniszczyć? Usiadł ciężko na fotelu i przesunął dłonią po twarzy. Wszystko, co miało się teraz wydarzyć, zależało od tego, kogo wpuści do środka. Dosłownie i metaforycznie. Dlatego zaproszenie, które miał przygotowane, nie było przypadkiem. Bal dobroczynny, organizowany przez jednego z partnerów Nowatek, stał się jego wyborem, próbą. Nie dla rozrywki, nie dla kontaktów, ale dla odpowiedzi. Rozesłałaś już zaproszenia? Zapytał Julia. Jeszcze nie. Czekałam na twój sygnał. Wyślij je wszystkie. Do wspólników, kontrahentów, nawet do tych, których od lat nie widzieliśmy. Chcę ich wszystkich w jednym miejscu. Tam dowiemy się, kto gra z nami, a kto przeciwko. Julia skinęła głową. I Lena? Michał zawahał się. Tak. Zwłaszcza Lena. Wstał. Ostatnie spojrzenie rzucił na ekran z logami systemowymi. Ruch był subtelny, niemal niedostrzegalny, ale wystarczający. Bo bal, dodał cicho, to nie tylko taniec. I w tej samej chwili, kiedy Julia sięgała po telefon, by rozpocząć wysyłkę, drzwi jego biura uchyliły się po raz trzeci. Tym razem to nie była Julia, ani Lena. Był to gość, którego nikt się nie spodziewał. Drzwi uchyliły się z lekkim skrzypnięciem i zanim Michał zdążył oderwać wzrok od monitora, w progu stanął nie kto inny jak Dawid, jego kuzyn, jedyny członek rodziny, który wciąż był obecny w jego życiu, choć z roku na rok coraz bardziej oddalony. Dawid nie miał w sobie nic z dawnych lat.
Garnitur doskonale skrojony, zegarek połyskujący spod mankietu, nonszalancki uśmiech. Wszystko to wyglądało zbyt wyrafinowanie, zbyt pewnie jak na kogoś, kto powinien stać po stronie zaufania. Cześć, Michał. Myślałem, że porozmawiamy osobiście. Rzucił z pozorną swobodą, jakby nie dzieliły ich tygodnie milczenia, jakby nic się nie wydarzyło. Michał wstał, nie podając mu ręki. Oparł się o biurko, spojrzenie miał ostre jak ostrze noża. To dziwne, że pojawiasz się właśnie teraz. Po tylu sygnałach, po tym wszystkim. Przerwał, widząc, jak uśmiech Dawida blednie. Nie sądziłem, że zaczniesz mnie wypytywać w momencie, gdy tylko wejdę, odpowiedział Dawid chłodno. Ale jeśli przyszedłem za późno, możesz mnie wyrzucić. Michał przez chwilę nic nie mówił. Chciał zrozumieć, czy to, co czuł, to paranoja, czy przeczucie, które zaczynało się potwierdzać. Właśnie wtedy, gdy napięcie sięgało granic, jego telefon wibrował krótko. Na ekranie wiadomość bez nadawcy. Czerwone litery, jedno zdanie. Kopiesz sobie grób, Radosław nigdy nie działa sam. Michał poczuł, jak gardło mu się zaciska. Serce przyspieszyło. Telefon zadrżał jeszcze raz i automatycznie skasował wiadomość. Takie rzeczy nie były przypadkiem. Musisz wyjść, powiedział w końcu do Dawida. Teraz. Michał, co ty? Wyjdź. Dawid cofnął się z niedowierzaniem, ale nie protestował. Zniknął za drzwiami, zostawiając Michała sam na sam z poczuciem, że czas iluzji właśnie się skończył. 5 minut później w jego biurze siedziała już Julia. Twarz spięta, czoło ściągnięte. Pokazał się Dawid, powiedział Michał, rzucając jej krótkie spojrzenie. A chwilę potem dostałem to. Przesłał jej treść wiadomości z telefonu. Julia nie powiedziała nic. Przez dłuższy czas analizowała wyświetlacz, po czym skinęła głową, sięgając do swojej torby. Z niej wyciągnęła folder oznaczony jako Z12. Czerwony pasek na brzegu sugerował priorytet, którego Michał dotąd nie widział. Zebrałam dane z 3 ostatnich miesięcy, zaczęła powoli, rozkładając kartki na stole. Transakcje powtarzają się według cyklicznego wzoru. Każdego 5, 11 i 22 dnia miesiąca. Firmy zagraniczne, aktywa luksusowe, transfery przez Liechtenstein, Szwajcarię i Cypr. Ale co istotne, pojawiają się nazwiska, które już znamy. Jerzy Kaczmarek, Tomasz Wilk, wymienił Michał, zanim jeszcze zdążyła wskazać palcem. Dokładnie. Ludzie, których wyeliminowałeś z projektów jeszcze przed rozwodem z Leną. Ale oni wrócili. I nie sami. Julia wskazała jedną z tabel. Spójrz na to. Zakup floty BMW i Mercedesa pod fikcyjną spółką, a zaraz potem przelew na konto funduszu związanego z Patek Philippe. Zegarki, samochody, obrazy, których wartość rośnie w ciszy.
Michał zacisnął pięści. Cały system obiegu kapitału zamknięty, oparty na statusie. Krąg, którego nie widzieliśmy, bo patrzyliśmy zbyt szeroko. Julia zamilkła na chwilę, potem wskazała ostatnią kartkę. Jest coś jeszcze. Zdjęcie. Michał wziął je do ręki. Jego dłoń zadrżała. Na fotografii, w cieniu wielkiej sali konferencyjnej, siedział Dawid. Ubrany w ten sam garnitur, ten sam zegarek, uśmiechnięty, z kieliszkiem szampana, obok Jerzego Kaczmarka i Tomasza Wilka. Nie było tam podpisów. Nie trzeba było. To niemożliwe, wyszeptał Michał. Dawid był przy mnie przez wszystko. Po śmierci mojego ojca, po rozwodzie. On był jedyny, komu ufałem. Julia patrzyła na niego bez słowa. Tylko oczy zdradzały, że rozumiała, jak bardzo to go uderzyło. Czasem najbliżej stają ci, którzy chcą cię osłabić, powiedziała cicho. On wiedział, gdzie szukać, czego dotknąć, emocji, które nie dają się kontrolować. Michał usiadł ciężko na krześle. Wszystko zaczynało mieć sens. Zbyt brutalny, zbyt precyzyjny, by mógł być przypadkiem. Radosław, Dawid, Jerzy, Tomasz. To nie były odrębne jednostki. To był układ. Cichy krąg wpływów, który przez lata czekał, aż Michał odsłoni lukę. Musimy zrozumieć, co dalej, jaki jest ich cel, bo pieniądze to tylko narzędzie. Prawdziwa gra jeszcze się nie zaczęła, powiedział z głosem, który brzmiał jak echo burzy. Julia wstała. W takim razie pora zaprosić ich wszystkich do stołu, nawet jeśli to my siedzimy na krześle ofiary. Michał uśmiechnął się lekko. Pierwszy raz od dni. Uśmiech pełen goryczy. Nie ofiary, Julia. My jesteśmy pionkami, które właśnie zmieniają strony szachownicy. W tej samej chwili jego telefon zapalił się nowym powiadomieniem. Tym razem nie była to wiadomość. To było zaproszenie. Imienne, zakodowane, wysłane z zamkniętego serwera. Miejsce: willa w Konstancinie. Data za 48 godzin. Nadawca: anonimowy. Na końcu zaproszenia widniało jedno słowo. Bractwo. Willa w Konstancinie tonęła w milczeniu. Wnętrze było surowe, sterylne, jakby samo miejsce zostało zaprojektowane nie do życia, ale do transakcji, do gier, gdzie spojrzenia ważyły więcej niż słowa. Michał siedział przy masywnym stole z czarnego marmuru, na wprost twarzy, które niegdyś znał zaufaniem. Teraz były to maski. Jerzy Kaczmarek z kamienną twarzą bankiera, Tomasz Wilk, nerwowo obracający sygnet na palcu i Dawid, kuzyn, brat, zdrada. Michał wstał. W ręku trzymał plik dokumentów. Jego głos był równy, bez cienia drżenia, ale każde słowo wypełnione było ciężarem miesięcy podejrzeń, bólu i rozczarowania.
Mam dowody. Fałszywe podpisy, fikcyjne umowy, przesunięcia środków bez autoryzacji zarządu, przelewy ukrywane pod kodami, zakupy luksusowych aut, BMW, Ferrari, Lamborghini, zegarki Rolex, Patek Philippe. Cała ta fasada sukcesu zbudowana była na kłamstwie. Nikt się nie odezwał, nawet oddechy wydawały się wstrzymane. Jerzy opuścił wzrok. Tomasz przestał obracać sygnet. A Dawid? Dawid uniósł głowę i patrzył prosto w oczy Michała. Nigdy nie myślałem, że skrzywdzę rodzinę, powiedział cicho. To nie miało wyglądać tak. Nie chodziło o luksus, tylko o stabilność. Wierzyłem, że przejściowe ryzyko się opłaci. Że kiedy zaczniemy zarabiać, wszystko się wyrówna. Ryzyko? Michał powoli podszedł do niego. Ty mówisz o ryzyku, jakbyś przegrywał w kasynie, a nie niszczył firmę budowaną latami. Nie rozumiesz. To nie chodzi o pieniądze. Chodzi o zaufanie. O prawdę. O to, że zostawiłeś mnie samego, kiedy najbardziej potrzebowałem lojalności. Dawid chciał coś powiedzieć, ale zabrakło mu słów. Cisza stała się gęsta jak dym. Julia, stojąca pod ścianą, tylko skinęła głową. Wszystko było jasne. Michał spojrzał w stronę ochrony przy drzwiach. Dawida należy natychmiast usunąć z rady nadzorczej. Dzisiaj kończy się era iluzji. Nowatek nie może dalej funkcjonować w cieniu manipulacji. Kto zostaje, musi zrozumieć jedno. Żadna kwota, żaden samochód, żaden zegarek nie są warte więcej niż uczciwość. Gdy Dawid wychodził, nie spojrzał za siebie, ale Michał widział. W jego oczach nie było już arogancji, tylko pustka. Po spotkaniu korytarz willi zdawał się wydłużać. Każdy krok odbijał się echem. Julia dołączyła do niego bez słowa, krocząc równo, niemal ramię w ramię. Gdy znaleźli się w pustym holu, odetchnęła głęboko i powiedziała cicho, z tą prostą siłą, którą Michał tak w niej cenił. Ta cała zgnilizna, ten ból, to będzie lekcja. Nie zapomnimy jej, ale też nie pozwolimy, żeby to był nasz koniec. Michał zatrzymał się, spojrzał na nią długo. W oczach miał zmęczenie, ale też coś nowego. Świadomość. Przez lata traktowałem liczby jak serce firmy, jak silnik. Myślałem, że wystarczy, żeby wszystko działało. Teraz wiem, że bez etyki, bez prawdy to tylko złom. Julia uśmiechnęła się lekko, bez radości, ale szczerze. Nie było potrzeby mówić więcej. Zrozumienie między nimi było pełne. Kiedy wrócili do siedziby Nowatek, światło w gabinecie Michała nadal się paliło. Na biurku leżał nowy bilans finansowy, teczki z wewnętrznymi audytami, ale coś jeszcze, koperta. Biała, pozornie zwykła.
Michał podszedł do niej powoli, jakby przeczuwał, że nie będzie to zakończenie, a początek. Otworzył ją. W środku, na gładkim papierze, tylko jedno zdanie, napisane tym samym czerwonym atramentem, który znał już aż za dobrze. Wygrałeś pierwszą bitwę, ale wojna dopiero się zaczyna. Nie było podpisu, nie było żadnych wskazówek. Tylko echo groźby, które rozlało się po pokoju niczym cień. Julia spojrzała na niego i nic nie powiedziała. Michał tylko skinął głową. Nie było już miejsca na naiwność. Teraz wiedzieli, że to, co dotąd odkryli, było zaledwie powierzchnią. Prawdziwy wróg wciąż czekał w cieniu, ale tym razem będą gotowi, bez iluzji, bez strachu. W ciszy złożyli milczący pakt. Odbudują Nowatek. Nie dla reputacji, nie dla pieniędzy, ale dla siebie, dla prawdy. I tak, na granicy między zdradą a odkupieniem, narodził się fundament nowej ery. Tam, gdzie pękły filary starego imperium, pojawiła się nowa siła, uczciwa, świadoma, bezlitosna dla kłamstwa. Bo prawdziwa wartość imperium nie leży w tym, co posiada, lecz w tym, co przetrwało. Zasubskrybuj kanał, aby obejrzeć więcej takich historii.